Pierwszy mecz rozgrywek grupowych. Jego wynik może w kolejnych spotkaniach dodać zawodnikom skrzydeł albo skutecznie je podciąć.
Jednego możemy być pewni, przegrana w tym meczu może być kosztowna, ale nie przesądzi o losach rywalizacji w grupie.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Na boisko wyjdą w standardowym cztery cztery dwa z pomocnikami grającymi w linii. Dwaj napastnicy powinni stanowić dostateczną siłę ognia.
To klasyczne ustawienie, w którym boki obrony i pomocy muszą być wyjątkowo dobrze przygotowane kondycyjnie. Czeka ich sporo biegania.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska. Brawo! Naprawdę należą się pochwały za tę interwencję.
Blisko pole karne. W ostatniej chwili przejęli. Parker. Rojas. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. No, może być groźnie. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Parker. Piłka wrzucona. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Rojas. Blisko już do bramki. Jest okazja do strzału. Dobra interwencja obrony. Biegnie sam na sam. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają?
Ależ bramkarz przepięknie obronił.
Tak, to interwencja na najwyższym światowym poziomie. Z rzutu rożnego w pole karne. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Opłacił się pressing, piłka przekroczyła linię boczną boiska. Masilela. Są koledzy na wolnych pozycjach. Fernandez. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No, z tego miejsca można strzelać.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Czy będą prowadzili? No i wysoko, ponad poprzeczką. Fernandez. Martinez. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Blisko pole karne, może strzelać. Idzie do przodu. Wygrany ten pojedynek jeden na jeden. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. No, udało się przejąć. Fernandez. Rojas. Już blisko pola karnego. Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Szansa River Plate. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Zdecydował się na strzał. Gol! Czekaliśmy na niego. Patrząc na dotychczasowy przebieg meczu, należało im się to prowadzenie.
Ich przewaga jest bezdyskusyjna, a teraz będzie im się grało jeszcze łatwiej.
Mam nadzieję, że realizator pokaże nam akcję z innego ujęcia, bo byłem niemal pewien, że piłka minie bramkę.
To tak jak ja, Darku, może piłka dostała jakiejś rotacji i po odbiciu od słupka wpadła do bramki. Mamy gola!
Parker. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Masilela. Dobre, dalekie wybicie. Koniec pierwszej połowy. Schodzą do...
I zaczynamy drugą połowę pierwszego meczu fazy grupowej.
Pierwsze koty za płoty, teraz już trzeba grać odważnie.
W ostatniej chwili przejęli. Blisko już do bramki. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Rojas. No, może być groźnie. Pokonuje z piłką kolejne metry. Rojas. Piłka wrzucona na dalszy słupek. Nieudany strzał. To nie było dokładnie to, o co mu chodziło.
Pomysł niezły, takie strzały mogą się podobać, o ile wszystko pójdzie dobrze. Tutaj nie wyszło nic, tylko piłka gdzieś poza boisko.
Dobra wymiana podań. Blisko pole karne. Nie dał rady obrońca. Uderzenie w stronę bramki. Ajaj, nie ma bramki.
Doskonała praca obrońcy, nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
Fernandez. Ruszają do ataku piłkarze River Plate. No chyba nie sądził, że zdobędzie bramkę z tak daleka. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Robi się niebezpiecznie. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Ach, jak niewiele brakowało, żeby teraz padł gol wyrównujący.
To nie była jakaś stuprocentowa okazja, ale strzał okazał się bardzo solidny, minimalnie niecelny.
Martinez. Popatrzmy, może być groźnie. River Plate. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Parker. Zbliża się do pola karnego. Fernandez. Martinez. No, z tego miejsca można strzelać. Świetne przejęcie i zatrzymanie dobrze zapowiadającej się akcji.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Już blisko pola karnego. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Mógł wyrównać.
Ależ zaprzepaścił szansę.
Fernandez. Jest szansa na kontratak. Trochę się zbliżył do pola karnego. Od linii bocznej rozpocznie River Plate. A więc mamy zmianę. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Dobrze się pokazał. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
No i wracamy właściwie do początku. Jeden do jednego. Szansa River Plate. Centra w pole karne, przepychanki. Nie wyszło im to wybicie. Presja ze strony kibiców, krzyczą strzelaj! Długa seria podań w środku pola. Przeciwnik nie może odebrać im piłki. Czeka teraz na partnerów. Out dla River Plate. Perez. No strzela! Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Masilela. A do końca regulaminowego czasu gry pozostała już tylko minuta. Martinez. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Może spróbować szczęścia. Złapał piłkę bramkarz.
Świetnie teraz przerwał tę akcję.
Koniec walki na dziś. Tym razem zwycięzcy nie wyłoniono. Rem...